Dobra, 20 dzień. Uff, mamy półmetek. Psychicznie jest kryzys. Fizycznie czuję się mega fajnie, ale psychicznie mi się po prostu nie chce wychodzić. <laughs> Wychodzić z domu. No cóż, połowa za mną. Trzeba uważać, bo podobno ślisko. A tak. Lód już jest. Okej. O. No i moi drodzy, nie jestem sam, ale trochę się spóźniłem. Minuta 30. I wchodzimy. O. Jest dobrze. O. Półmetek, 20 dni, dzień w dzień. Było różnie. Były kryzysy psychiczne, kryzysy fizyczne. Najfajniejsze jest to, że trzeba, znaczy najfajniejsze, najtrudniejsze chyba, że trzeba sobie dzień trochę zaplanować, dostosować, że jednak będę musiał sobie wyjść. Czasami jest tak, że nie mogę z każdym tutaj być, jak normalnie morsy są. Tylko muszę sobie wieczorkiem samemu wyskoczyć. Co nie polecam, nie powinniśmy morsować sami, ale że robię to dzień w dzień. Ogólnie rzeczy, którymi się zajmuję, są rzeczami, które wymagają ode mnie zdrowia. To czuję się pewnie, że nic mi nie grozi. Także na pewno nie zaczynałbym samemu. No dobra. Półtorej minutki. I mam taką... Mam coś takiego, że chciałbym chyba do 2 minut podnieść. Także mamy półmetek, 20 morsowań za mną, więc może od dzisiaj zamiast minuty będziemy 2 minuty siedzieć. Co? Co wy na to? Także nie słyszę <laughs> głosu sprzeciwu. Minęły 2 minuty, także dzięki wielkie. Widzimy się jutro. Hej!